Siema, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku złożymy sobie legendarną zbroję na 180 poziom. Głos do tego odcinku nagrywam już po filmie, po nagraniu filmu, bo nagrał mi się dźwięk z TeamSpeaka, gdzie gadałem z kolegą. I no w sumie nie wiem, czy on sobie życzy, żeby być na tym filmie, czy nie. Kupujemy na szybko 8 sztabek platyny, czyli 800 złota, bo tyle jest potrzebne do zbroi na 180 poziom. Palimy na szybko czapkę z Królowej Śniegu, pierścień z Miłośnika Magii i pierścień z Furszaraga. Łączny koszt to chyba 2,7, coś takiego. Jeszcze miałem w torbie trochę esencji z poprzedniej zbroi, także mi się zostało. 3 kamyki są, 100 esencji jest, także można iść robić zbroję. Nie ma z tym większego problemu. Wybrałem oczywiście fizyczną osłonę, bo ostatni ratunek mam na 163 poziom, a nie potrzebuję kolejnego ostatniego. Tym bardziej, że tych ostatnich to mam, można powiedzieć, że pełno w torbie, bo mam pierek z Furbola, naszyjnik z tej z Łowczyni Wspomnień, zbroję na 163, łapki zadki. Fakt faktem łapek zadki już nie wykorzystam, ale no, także lecimy na tą, do NPC-ta. Tu jeszcze na szybko na forum szukałem, ale odpalił mi się nie ten temat. Lecimy do pracowni i lecimy składać zbrojkę. Już ostatni etap. Także subów niestety dzisiaj po prawo nie ma, bo nagrywałem to jeszcze zanim ogarnąłem tą rzecz z subami. Także zapraszam do subowania, bo na następny odcinek już normalnie będzie po prawo. Następny odcinek to będzie prawdopodobnie podsumowanie licytacji. Dzięki wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Siemanko wszystkim.